Siemaneczko, moi drodzy, witam was na naszym kanale, a w dzisiejszym odcinku gramy w taką grę, y, że musimy właśnie, włączę play, to że y, szukam osoby y, i muszą to, tą osobę znaleźć, a jak właśnie kogoś się znajdzie, to y, jest się w klatce i można wybrać, ile osób się chce, żeby y, szukało. Jestem teraz tą osobą, którą szuka, y, więc no, y, szukamy i no, później jak ja będę uciekała, to wam pokażę, jak to wygląda. Jak widzicie, ja teraz uwięziłam osoby kilka, osób kilka i włączamy next level. Mogę wybierać oczywiście inne postacie. Mam dużo kupionych, na przykład różowy i też mogę zwierzaczki. Zwierzaczka teraz mam unicorna. I tutaj też mam kilka odblokowanych. I sobie tam y, tego. Y, więc no. Tak, i mogę sobie wybrać jedną osobę i teraz będzie jedna osoba szukała. Mam taką taktykę, że jestem najbliżej i w takich miejscach, tam gdzie jest dużo drzwi, jak się wejdzie w taką plamę, to widać kroki i można się teleportować takim specjalnym teleport, coś tam, nie wiem jak to się nazywa. I y, jest czas do, jest odliczanie do y, końca. O, tutaj teraz są monety i teraz widzimy moje stópki. Widzimy moje stópki. O Jezus, mogę, y, i też mogę odblokować osoby i też osoby mogą odblokować mnie. Oj. Szybko, zostało dwie sekundy. O, jedna. Next level. Co to są za mapy? Nie wiem, o co tu chodzi. To też. Tak, ym, no tutaj by jedno, bo to tak mało tu rzeczy jest. I też oczywiście jest, y, niektóre są takie, że jest woda i jeszcze jest z Squid Games tą lalką. Nie pamiętam, jak ona się nazywa. Y, więc no. Y, no zostało dwadzieścia sekund. osiemnaście, siedemnaście, szesnaście. Szybko uciekamy, uciekamy, teleportujemy się. A i ta czerwona kropka to jest ta osoba, co szuka nas. Tak jakby bawimy się w berka. trzy, dwa, jeden. Next level. O, i to jest właśnie ona. Nie pamiętam, jak ona się nazywa. Więc chyba idę tutaj. Bardzo łatwe miejsce, ale można uciec szybko i sprawnie. O kurde, o kurde, o kurde, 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 ucieka. Szybko, ludzie, ludzie, gdzie są ludzie? Gdzie są ludzie? Jezus, nie. piętnaście sekund. O, klucz.
Tutaj nawet nie można się teleportować, a teraz tutaj się płynie, a jak się płynie, to się właśnie gorzej gra. Dobra, trzy sekundy, szybko odblokujemy tą... O. Dobra. Okej, next level. Teraz odblokujemy skrzynię. O, mam osobę! Pierwszy raz mi się trafiła osoba, jestem tą nową osobą. Teraz inny tor niż zawsze. Okej, teraz y, mi nie pasuje ten zwierzaczek. Zbytnio. Dobra, patrzymy, czy jest tutaj ten do teleportowania się. Nie ma! Dupa. Też mamy schody. Wcześniej nie było chyba schodów, z tego co pamiętam. Zostało trzynaście sekund. O Jezus. Nie wiem, po co są te przyciski. Nie mam pojęcia po co. A, uciekajcie, uciekajcie, uciekajcie. O nie. O. Ej, teraz minie tego zwierzaka, jak mówiłam. Do tego jednorożca? Nie wiem. Może na ptaka, jeszcze nie miałam ptaka. No, w sumie to się nie różnią zbytnio. Kolorem się tylko różnią. Więc tego. Tak, ym, teraz może damy dwie osoby, pewnie ja będę. O, Jezus Maria! Diabeł. Tutaj są schody, też jeszcze są schody. Jezus Maria, przecież ja będę w klatce. O, będę się tylko teleportował. Ej, jak ja idę w tą, to oni idą w tą samą. Dlaczego oni zaraz wyjdą stąd? Jezus! Ludzie, uciekajcie! Jezus Maria, ja muszę wszystkich ratować! Bo tu ludzkości już nie ma na tej planecie. O. Tutaj też chyba nikogo nie ma. Zostało trzy, trzy sekundy. Nie no, w trzech dwóch sekundach dostałam ten. A może ktoś mnie uratuje? Chyba nie, na, na to nie liczę. Teraz jedna osoba. Clown. Super. No i znowu wchodzimy do plamy. Do kolejnej plamy. O, schodzę to tak. Hm. Dobra, przechodzimy przez niego. O, jedenaście sekund. dziewięć, osiem, siedem, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. O. Nie, bo nie mam w ogóle biletów. O, ja, o, pieniądze! Teraz runda z pieniążkami.
Przechodzimy, zaraz przechodzimy do innej gry. Jeden, koniec. Przechodzimy. U, to ostatnie jeszcze raz zagramy, bo tutaj widzę, że dużo złota. Ale nigdy na takim torze jeszcze nie grałam. Tak szczerze. I tutaj też są monety bez kałuży tym razem. I no. Raz ta y, ze Squid Game przechodziła, po prostu szła wprost tego do teleportowania się. Tak chodziła, siup, siup, sprawdzała i przechodziła do tego. Ja zademonstruję. Tak, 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 tak. Nie, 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 nie. Tak, tak, o. Ostatnia sekunda. Dobra, przechodzimy do następnej gry.
Dobrze, co znaczy, że
E, a <laughs> gra polega na tym, że kulki muszą wpaść... Yy, nie, o, kurde. A w tej grze chodzi o to, że trzeba dobrze... Znowu nie wyszło. Yy, po prostu piłki muszą przejść do takiego kubeczka i też są, jest mnóstwo yy, przeszkód. I tutaj, żeby nie spadły do otchłani. <gasps> Nie, nie, szybko. Dobra. Nie no.
tylko wyobraź to sobie, sobie. To ja powiedziałem.
Dobrze, yy, dobra, yy, kurde, teraz ja szukam. A i przeszłam do innej gry, bo tam coś się zepsuło chyba. Nie wiem, nie mogę tego zrobić. Przepraszam, widzowie. <clears throat> Dobra, może tutaj jeszcze są jakieś osoby.
Co jeszcze miałam mówić? Coś jeszcze miałam mówić.
O, jest! O, widzę ludzi, ja ich widzę. Tak!
Ja nie wchodzę w rodzinę.
O kim były małe błędy techniczne. A jak widzowie słyszeliście dźwięki, to nie wnikajcie. Kluti. O! Dziwne, że w wodzie jest tu teleportowanie się. To nie pamiętam, jak to się nazywa, nie wnikajcie. Ja chyba postać miałam zmienić. No i nie zmieniłem. Le, le, le. A! Jezus Maria. Ciekawe, co by było, jakby było pięć. O, next level. Już myślałam, że ja będę szukać. Kiedyś jak oglądałam sobie, to było to właśnie ta gra. Można było ją zainstalować i było tak.
Coś takiego, taka dziwna muzyka. Jezus Maria, zostało tyle czasu, a ja już jestem prawie złapana. Jezus Maria, ile śladów. Help me, szybko, no uciekaj, bo zaraz cię znowu złapię. Jeden, dwa, trzy. Zostało trzy sekundy. To. Nie. Next level. Ej, no i zmieniam postać. Ja bym chciała tego piesełka, ale on jest za tikety, ale ja nie mam tych, no. Więc nie wiem, może jakiegoś nowego kupię. <clears throat> Dynka jest fajna, ale chyba nie wiem. <gasps> Ona jest fajna. Jezu, jak ja mam mało pieniędzy. <gasps> Nie, ja kupiłam kolejne? Ja kupię kolejną postać. Nie, ja klauna kupiłam.
Gabi.
Ogólnie moja mama teraz powiedziała, że za dużo gadam. Hehehehe. Hehehehe. Tak to jest. Gramy o to. Nie no, jestem tym klaunem. Ja go niechcący kupiłam. No to jest najbezpieczniej. Ja nie lubię, jak jakieś osoby mi tu wchodzą. To mnie wkurza. O, i widzicie, jakbym tam została, to by mi tam nie wszedł nikt. Nie weszło w tą plamę. O, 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 szybko, szybko, ptak, ptak, no bo zaraz mnie namierzy. Tutaj help me. O, uratowałam go w ostatniej sekundzie. I zmieniamy oczywiście postać, bo to nie tą chciałam. Którą ja? <coughs> Taki <coughs> kluczyk. No i teraz pewnie połowa osób mi tu wejdzie. Właśnie on nie może widzieć, że drzwi się ruszają, bo tak to od razu pomyśli, że y, jesteśmy tam. No Jezus pewnie zaraz wejdzie. O! Myślałam, że przejdzie portalem. Można też cały czas chodzić portalem, ale ta osoba też może iść portalem. Więc w tym jest problem. O, ostatnia sekunda. Dobra. Nie, nie idę pod spód. Jezu, został dwie sekundy. Jeden, dobra.
Obstawiam? Znajdzie mnie tu. No królik, wyjmij stąd. Kręcimy się, kręcimy się. A nie razu, nie, no chyba raz w tym filmiku zostałam złapana. Nie wiem. Jezus Maria, Jezus. Nie, nie, nie. Prawie by mnie złapał. Prawie by mnie złapał. O, chciałam zeskoczyć i tamtego uratować. A z tego filmu, moi drodzy, to było na tyle. Jeśli wam się podobało, to stawcie łapki w górę. Bye!